Witam Was serdecznie z terenów podwarszawskich, z terenów bitwy pancernej o Warszawę z 1944 roku. Już nie pierwszy raz tutaj jestem i tutaj kopię. Na pewno już wielokrotnie mówiłem na ten temat. Chciałbym Wam przybliżyć dzisiaj troszeczkę zarys historyczny tej bitwy, ponieważ no, dla mnie tam poszukiwania z wykrywaczem metali to nie jest samo chodzenie sztuka dla sztuki, szukanie fantów i tak dalej, tylko jest to jedna ze składowych, czyli przybliżanie sobie historii danego miejsca poprzez znaleziska jakieś tam materialne, które z tą historią były związane. Przyjechałem dzisiaj trochę za późno, o godzinie 9, także schorowany, zagrypiony, także nie brałem Fortuny Pro na testy. Do tego chcę mieć trochę cierpliwości, bo jest to nowy wykrywacz. Chciałbym tam poćwiczyć ustawienia i tak dalej. Wziąłem dzisiaj Altera, którego dobrze znam. Chciałbym pochodzić tu ze 2-3 godziny, może coś ciekawego znajdę. <clears throat> Z Fortuną Pro być może wyskoczę jutro, jak się będę lepiej czuł, z Andrzejem, jeżeli będzie chciał ze mną przyjechać. Wstępnie żeśmy się umawiali. Śnieg mi nie przeszkadza, nawet ma dość duży plus, ponieważ w śniegu widać bardzo dobrze nierówności terenowe, nasze ziemianki, różnego rodzaju okopy i tak dalej. Jak taka informacja jeszcze dla Was, może co po niektórzy z Was mogą odpuścić sobie złośliwe już komentarze na temat ewentualnego mojego uzależnienia od alkoholu, bo ja nie piję, a wynikały one z tego, że niektóre filmy, które nagrywałem ostatnio, nie miały stabilizacji obrazu, ręce mi się trzęsły. Postanowiłem zadbać o Wasz komfort psychiczny. Zainwestowałem w nowy sprzęt, w stabilizator, który teraz już mam, w nowy aparat do nagrywania. Mam nadzieję, że widzicie już różnicę, że będzie to w jakości HD dużo lepsza jakość nagrywania filmów. Co mogę Wam powiedzieć tutaj o tym miejscu jeszcze? Chciałbym do tego wrócić. Dlaczego o bitwie pod Warszawą 1944 roku tak mało się mówi? Niektórzy historycy uważają, że po bitwie na Łuku Kurskim i bitwie pod Falaise była to największa bitwa pancerna II wojny światowej. Więc dlaczego jest tak cicho? Wszyscy tam wiedzą na temat Ossowa, 1920, cud nad Wisłą. To każdego Polaka jak spytasz, to wie, że tam był Piłsudski, były walki i tak dalej. A o tej bitwie tutaj cisza.
Otóż kuriozalna jest odpowiedź. Wynika to z tego, że bitwa została przegrana przez Rosjan. Rosjanie zostali okrążeni między innymi pod Wołominem i jeden z korpusów był wybity do nogi. Niemcy doborowe jednostki pancerne, między innymi jednostki grenadierów pancernych, bardzo dobrze radziły sobie tutaj na tym terenie z Rosjanami, którzy na początku sierpnia 1944 roku weszli na tereny okolic Warszawy od strony Mińska Mazowieckiego. Czyli druga armia pancerna, która była składową pierwszego frontu białoruskiego i składała się tam z trzeciego korpusu pancernego, bodajże z 16 korpusu pancernego. Ta druga armia weszła od strony Mińska Mazowieckiego i to wojsko rozlało się na takim dość dużym terenie tutaj okolic Warszawy. Jak weźmiecie sobie mapę i zaznaczycie sobie Mińsk Mazowiecki, zaznaczycie sobie Okuniew, zaznaczycie sobie Wołomin, zaznaczycie sobie Radzymin, linię Struga tutaj w okolicy Zalewu Zegrzyńskiego i cały teren w stronę Modlina i w stronę Nowego Dworu Mazowieckiego, to zarysuje Wam się teren, arena tutaj tych walk. Zobaczycie, że to jest bardzo duży areał, na którym też bardzo duży materiał militarny brał udział w tej kampanii, ponieważ na drodze tej drugiej armii Związku Radzieckiego stanęły doborowe dywizje Waffen SS, grenadierów pancernych, między innymi dywizja pancerna Wehrmachtu. Tam była pierwsza dywizja pancerno-spadochronowa Hermann Göring, piąta dywizja Wiking, trzecia dywizja SS Totenkopf. I to cały ten materiał militarny zamykał się po obu stronach mniej więcej w ilości około 1000 do 1200 czołgów, z czego praktycznie połowa została zniszczona na tym terenie i została do tej pory w mniejszych lub większych ilościach. W latach 50. te czołgi były rozbierane na złom, 60. niektórzy ludzie sobie robili zbrojenia po wojnie w budynkach, tak jak widzieliście na innym moim filmie i tak dalej.
No ale jeszcze w niektórych miejscach te czołgi tutaj, ten ciężki sprzęt się znajduje. Obie strony łącznie, tak jak powiedziałem, posiadały 1000 do 1200 czołgów, plus jeszcze różnego rodzaju inny ciężki sprzęt. Były to Shermany M4, były to Pantery, były to Panzer czwórki, co tam jeszcze mieliśmy? T-34 oczywiście czołgi. Były to różnego rodzaju działa samobieżne, takie jak Panzerjager, mieliśmy Su-76, Su-85, różnego rodzaju ciężkie działa, po których tutaj stanowiska też znajdujemy. Także sprzętu co niemiara, dużo tego sprzętu jeszcze zostało w terenie i tak dalej. Co tutaj można jeszcze powiedzieć na ten temat? <clears throat> Ja jestem w tej części końcowej, w tej drugiej fazie tutaj, bliżej właśnie w kierunku od Struga na Modlin, mniej więcej w tej części. I można sobie wyobrazić, na przykład, widzicie, jestem na skraju lasu, prawda? Tutaj wyobraźcie sobie taką sytuację, że cała linia, załóżmy lasu, która ma długość tam 3 czy 4 kilometry, <clears throat> jest w odległości tam kilkudziesięciu metrów od skraju umocniona. Czyli wyobraźcie sobie, cofamy się do sierpnia 1944 roku i mamy tutaj to pole z lasem i w środku mniej więcej na terenie kilkadziesiąt metrów od skraju mamy całą tą linię kilkukilometrową umocnioną różnego rodzaju stanowiskami dział, między innymi różnego rodzaju stanowiskami łącznościowymi co kilkadziesiąt metrów. Pomyślcie sobie, że była linia telefoniczna tutaj przeciągnięta, jeżdżą tam kibelwageny różnego rodzaju i tam i tak dalej. Pojazdy niemieckie stoją tutaj gdzieś pomaskowane na tej linii lasu. I chciałbym się skupić dzisiaj właśnie na tej części <clears throat> samego skraju. To wszystko było umiejscowione praktycznie wzdłuż tej linii skraju w kierunku drogi wojewódzkiej, która jest kilkaset metrów stąd. Wszystko było ustawione właśnie w kierunku tych pól. Różnego rodzaju gniazda MG42, które też tutaj na skraju tego lasu występują, w których tam leżą łuski i za nimi różnego rodzaju skrzynki po amunicji MG. I wyobraźcie sobie tak, że właśnie od strony drogi wojewódzkiej rusza natarcie T-34 Rosjan i tutaj Totenkopf się broni i walczą ze sobą te dwie armie w tej drugiej końcowej fazie tych całych operacji sierpnia 1944 roku.
Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Tutaj warto sobie zdać sprawę, że nas poszukiwaczy często ogranicza wyobraźnia. To znaczy, no jeżeli mamy tam okopy w lesie, tak, to kopiemy te okopy, fajnie wychodzi coś albo nie wychodzi i już. I mało kto się z nas zastanawia, że bardzo często tak było, że taka linia, która tutaj jest na skraju lasu umocnień, to nie była pierwsza linia umocnień niemieckich, tylko druga albo trzecia. Gdzie była pierwsza linia i druga? Otóż kilkadziesiąt, często bardzo kilkadziesiąt metrów w polu, tak? Można sobie wyobrazić, że były różnego rodzaju rowy przeciwczołgowe kopane, były różnego rodzaju okopy, w których siedziało wojsko. Wyobraźcie sobie to falujące zboże tutaj sierpniowe, w którym to zbożu właśnie pochowani są żołnierze, cięższy sprzęt schowany w lesie po to, żeby uniknąć ostrzału ze strony samolotów na przykład, i czekają na natarcie Rosjan. Musiało to wyglądać niesamowicie, te walki były tutaj bardzo też na pewno przerażające. Wiele ludzi zginęło w ogóle w całej tej bitwie, ale raczej więcej sprzętu zostało potracone niż siły żywej, <clears throat> jeśli chodzi o tutaj te wszystkie walki, które się toczyły właśnie w ramach tej bitwy 1944 roku sierpniowej. To był czas, kiedy właśnie już wybuchło Powstanie Warszawskie. Rosjanie nie weszli do Warszawy, w żaden sposób nie chcieli pomóc Armii Krajowej i powstańcom, tylko chcieli, żeby ta armia się wykrwawiła, żeby mogli się pozbyć przy okazji przeciwników w postaci polskich patriotów. Dobrze, to by było na tyle. Także taka konkluzja jeszcze na koniec odnośnie pracy terenowej. Warto sobie spojrzeć w miejscu, w którym chodzicie na Google Earth, zobaczyć sobie pola, bo może widać byłoby jakieś ślady po rowach przeciwczołgowych na przykład na takim polu. Wiadomo, że okopy zostały zaorane, jeżeli były, ale tak jak mówię, jeżeli jest możliwość, macie pozwolenia, to jeżeli na przykład kopiecie las i kopiecie różnego rodzaju ziemianki w takiej linii, to warto się też zainteresować i pobieżnie oblecieć kilkadziesiąt metrów pola, bo może się okazać, że trochę sprzętu militarnego leży sobie na polu, gdzie tutaj mogli ginąć żołnierze właśnie w tej pierwszej linii zwarcia z jednostkami pancernymi Związku Radzieckiego. Warto także zwrócić uwagę na różnego rodzaju zagłębienia na takim polu właśnie, czy nawet tego typu jakieś takie rowy przydrożne, ponieważ rolnicy w momencie, kiedy po wojnie pracowali na tych polach i coś tam im przeszkadzało, jakiś ciężki, ciężki sprzęt, złom i tak dalej, to po prostu zbierali to z pola i zrzucali to z reguły do najbliższych rowów czy dołów, żeby nie przeszkadzało.
Także można trafić sobie na taki depozycik i coś tam znaleźć. Nie będę Was już zanudzał, na pewno macie już dosyć tego słuchania, ględzenia. Nie wiem, czy coś wyjdzie dzisiaj, bo mam dzisiaj średni dzień na poszukiwania ze względu na przeziębienie, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że coś fajnego wyjdzie i może się pochwalę. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda gleba tutaj, jak wygląda sytuacja, czy tutaj da się kopać, tak? Z reguły w zimę las jest miękki, ale przed tą zimą padało bardzo mocno i ta ziemia może być zamarznięta. Pierwszy okop przy drodze, do jakiego wszedłem. Na jego przedpiersiu kawałek blaszki aluminiowej, a przy blaszce aluminiowej, proszę bardzo, cała buteleczka, ćwiarteczka od wódki w oryginale z epoki. Zobaczcie oznaczenia 1 E 0,24, przepraszam, 4 E 0,25. Także już wiadomo, co tutaj towarzystwo robiło w wolnym czasie poza sztuką okopową. Idziemy dalej, zobaczymy, może coś się znajdzie fajnego. Póki co. 5 metrów dalej wyszedł nam cycek od nastaw, od haubicy 105. Takie tam cudo. Haubica wzór 1905, pruska. Piękne oznaczenia, kawałek koloru. Mamy tak HZ05, SB15, na czubku 14. Także tak, co on tu robi? To raczej nie jest pierwsza wojna. Te haubice wzór 1905, 105 pruskie, one były używane prawdopodobnie jeszcze w II wojnie światowej. Także no nie zdziwi mnie to, jeżeli to jest właśnie tutaj, że te maszyny tutaj stały, tak? I być może był jakiś ostrzał, nie wiem. Nie wiem, generalnie ciekawy temat. Kilka kroków dalej. Chodzimy sobie tutaj po okopach, tak jak widzimy, o, przy samej drodze, na takiej krzyżówce dróg, która na pewno już była <clears throat> wcześniej. No praktycznie płyciutko, na jakiejś tam niewielkiej głębokości w dnie okopu ktoś po prostu z żołnierzy <clears throat> Naprawiał, wyrzucił uszkodzoną, wymienił. Wyszła gąsienica od Maltiera. Zobaczcie, uszkodzona, pęknięta. Tego typu gąski występowały w półgąsienicowych pojazdach specjalnego przeznaczenia transportowych, głównie właśnie w Oplach. Typowa Niemczyzna, tak? Często w miejscach, gdzie są okopy, trafiamy na takie miejsca, gdzie po prostu pojazdy były naprawiane i to, co było uszkodzone, zostały wywalane. Tak jak tutaj właśnie gąsienica, albo na przykład nakładki antypoślizg od SDKFZ-ów. Gdzieś tam kiedyś kopaliśmy i między okopami było tam 5 czy 6 nakładek od SDKFZ 251 bodajże. Także tutaj mamy namacalny ślad po tym, że żołnierze, którzy tutaj stacjonowali, w międzyczasie naprawiali pojazdy, które były uszkodzone. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Połaziłem trochę czasu. Zbytnio nie mam się czym pochwalić. Tam parę rzeczy, tak jak widzieliście, pierdoły wyszły. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, poszukiwania to nie jest tylko latanie za fantami. To jest właśnie uzupełnianie swojej wiedzy historycznej o danym miejscu namacalnie. Druga rzecz to jest przede wszystkim kontakt z przyrodą. Słuchajcie, ja jestem naprawdę kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy i uwierzcie mi, ja się czuję tu jak na Tannenbergu. Ten, kto był na Tannenbergu, to wie, o czym mówię. Tutaj idziesz godzinę, dwie, trzy i nie widzisz człowieka, nie widzisz śladu. Nawet na... No tutaj akurat są ślady od wozów, ale nie ma śladu stóp człowieka kilometrami. Chodzicie sobie godzinę, dwie, trzy, zupełnie sami, bez śladu obecności człowieka dookoła. To w dzisiejszych czasach jest bezcenne. Dziękuję Wam bardzo za cierpliwość. Dzisiaj na początku musiałem się trochę wygadać, widocznie tego potrzebowałem. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że będziemy w kontakcie. Zapraszam do oglądania moich ewentualnych następnych filmów. Wszystkiego najlepszego. Miłego dnia.